Dobra, tutaj lecimy dzisiaj do takiego Kodiaka, słuchajcie, 1.5 TSI. Trochę zimno na dworze, to będziemy tutaj zamykali szybko się. Ok, dobra, 1.5 TSI i mamy tutaj problemy, auto szarpie, nie jeździ, ma jakieś takie dziwne objawy. Dobra, zobaczymy, jak to się zachowuje. Już tutaj kompa sobie przygotowałem z VCDS-em. Dobra, co on tutaj chce od nas, ten Kodiak? Zobaczcie, 111 tysięcy przebiegu, dobra, już usterka start stopu. Co się będzie działo? Maksymalna prędkość obrotowa silnika, czyli mamy w trybie awaryjnym go. Mamy tu skrzynię DSG chyba 381, DQ381, dobra, co on tu od nas chce? EPC. Cyk. Reaguje na gaz? Reaguje niby na gaz, dobra. Szybko tu jakaś diagnoza. Dobra, sobie tutaj to wszystko powoli z tego co widzę się robi. Albo może zobaczymy sobie po gatewayu, co on tu chce od nas i w jakich modułach on tu ma jakieś awarie. Lista gateway. Dobra, silnik w ABS-ie. To będzie jedno z drugim, przypuszczam, powiązane, ale na razie interesuje mnie silnik. I co w tym 1.5 mogło się wydarzyć przy 110 przepustnica? Co się mogło wydarzyć z tym pięknym silnikiem 1.5 przy 110 tysiącach przebiegu? Słuchajcie, 111 dokładnie. Dobra, przepustnica, sterowanie nastawnikiem przepustnicy. No i to właściwie tyle. Słuchajcie, spróbujmy sobie zrobić taki szybki bajer, że zrobimy nastawy podstawowe tej przepustnicy. Ja tam wcześniej sobie oglądałem przewody akurat przy przepustnicy i przy innych elementach. Myślałem, że może, bo u nas kuny strasznie grasują i myślałem, że może coś jest pogryzione, ale nie. Dobra, słuchajcie, zrobimy tak. Przepustnica, że 111 tysięcy przebiegu, nie będziemy się tutaj jakoś strasznie spuszczali nad tym, także na razie spróbujemy sobie zrobić nastawy podstawowe tej przepustnicy. Jeżeli to coś da, no to będziemy próbowali coś dalej z tym tematem ruszać, albo zostawimy dla testów. Zobaczymy. Nastawy podstawowe przepustnicy dały nam tyle, że zrobiło 21 km. Zgasiłem silnik, poczekałem, wypiłem kawę dosłownie z klientem, wróciłem, chciałem sprawdzić, czy wszystko w porządku. No i dało tyle, że już od startu właśnie jak go zgasiłem i zapaliłem jeszcze raz, no to znowu kody usterek powróciły, czyli sterowanie nastawnikiem przepustnicy, kod P210100, dokładnie taki jest kod usterki. Nie sprawdziłem jeszcze obciążeń tych przewodów, ale słuchajcie, no auto jest z 20 roku, więc no przypuszczam, że te przewody są raczej dobre. No i teraz też sprawdziłem sobie z serwisem Skody, czy była jakaś, przepraszam, to jest 19 rok, tak, to jest 19 rok produkcyjny i sobie sprawdziłem z serwisem Skody, co tu się działo z tymi przepustnicami i czy mieli jakieś akcje awaryjne, akcje serwisowe, nie awaryjne. I się okazuje, że jest zmiana kodu przepustnicy, bo Teoretycznie były one w jakiś sposób wadliwe, natomiast nie ma na to akcji serwisowej, są zastąpione literką z Q na chyba K. Chyba na K. Tutaj mamy z literką Q na końcu, a chyba K. Tutaj wracając do tematu tych literek, te z literką to chyba K, ale później Wam pokażę, jaka to ma być. Na pewno została zastąpiona tą. No to czyli no, na logikę, słuchajcie, jest tak, że to faktycznie ta przepustnica była jakaś tam wadliwa. W dzisiejszym materiale będę Wam pokazywał wymianę tej przepustnicy ze względu na to, że już rozmawialiśmy z klientem, no i klient zgodził się na to, właściwie zgodził się, sam zaproponował, żeby tą przepustnicę faktycznie wymienić. Ja chciałem założyć nową już tą z poprawioną tą literką, znaczy ona wygląda tak samo, tylko ma inną literkę, więc po prostu coś tam w niej się zmieniło. Co to nie wiem, no bo nikt o tym nie mówi, ale spróbujemy tą starą przepustnicę, słuchajcie, sobie rozebrać. Jeżeli chodzi o nową przepustnicę, to klient zdecydował, że znajdzie w internecie używkę, ale po prostu z auta jakiegoś rozbitego i tą już z poprawioną tą cyferką, literką ostatnią. Dlatego w dzisiejszym materiale zobaczycie w takim 1.5 TSI, jak się wymienia tą przepustnicę, co warto mieć, no i jaką tą przepustnicę ewentualnie w takim przypadku sobie zastosować i z jakimi numerami jej szukać. Także wydaje mi się, że będzie materiał ciekawy, bo po pierwsze tych 1.5 jest coraz więcej. Uważam, że 1.5 w Kodiaku to jest trochę przesada. Po pierwsze bardzo duże auto, stosunkowo ciężkie auto, no i 1.5 do takiego auta jeszcze w automacie. Nie wiem, jak jest tutaj ze spalaniem tego samochodu, ale wydaje mi się, że ona może trochę doić, jeżeli chodzi o paliwko. Dobra, to co? Nie przedłużam. Zaraz, właściwie zaraz, no dla Was to jest zaraz, a ja czekam na przepustnicę, którą klient sobie gdzieś tam ma klepnąć w internecie, ona ma przyjechać używana i weźmiemy się za wymianę tej przepustnicy, także zapraszam Was do materiału. Pokażę Wam, jak tą przepustnicę wydobyć, gdzie ona jest, no i później zrobimy sobie nastawy podstawowe tej przepustnicy, no i liczymy na to, że wszystko będzie w porządku. Przypuszczam, że tak. Jeszcze tylko dopowiem tak szybciutko, że dzisiaj rano jak podszedłem do tego auta i po prostu tylko mu nie tyle co mu zapłon mu chyba dałem tylko i wyłącznie, bo chciałem zobaczyć, co w ogóle się będzie działo, to ta przepustnica tak chrupała, strzelała w środku, takie klikanie, bo często jest tak, że po zapłonie jest tak jakby sprawdzanie tylko tej przepustnicy. Ona otwiera się i zamyka, sprawdza swoje wartości, po prostu na wykresie dwa czujniki mają się jak gdyby pokryć, no i wszystko jest w porządku, ta przepustnica dalej sobie działa. I ona to jest tylko bzyk, bzyk, otwiera się, zamyka, czujniki się pokrywają, wszystko gra. A tutaj było tak, że ona strzelała, chrupała, coś tam stykało, pukało. No a z tą adaptacją, którą wam wcześniej pokazywałem, inaczej mówiłem właściwie, nie pokazywałem, to było tak, że za czwartym razem dopiero mi tą przepustnicę pozwoliło tak naprawdę przeadoptować. Najpierw wyciągnąłem całkowicie wtyczkę, zostawiłem ją chwilę taką odpiętą, jakby tak częściowo ją zrestartowałem na zapłonie, były inne błędy, pojawiły się. Udało mi się te błędy wszystkie skasować, dopiero tą nastawę podstawową udało mi się za chyba trzecim albo czwartym razem zrobić, no i te 20 parę kilometrów zrobiłem bezproblemowo, ale w momencie, kiedy zgasiłem silnik, odpaliłem jeszcze raz, była znowu lipa. Także dobra, żeby już tego nie przedłużać jakoś strasznie, to lecimy z tematem wymiany przepustnicy. I teraz tak, jesteśmy już tutaj przy naszym 1.5 TSI. Tutaj postaram się Wam w miarę to wszystko pokazać, jak to miałoby wyglądać. Klient nam dostarczył tą przepustnicę, o której Wam mówiłem, więc już tutaj ją rozpakowuję. Wygląda naprawdę jak nowa, słuchajcie, albo tak ładnie wymyta, albo to praktycznie nie było jeżdżone. Nie wiem, czy to widać dobrze, ale wydaje mi się, że no słuchajcie, no to tu jest tak jakby podmyte trochę faktycznie, ale no nie ma się czego czepić. No naprawdę błyszczące, piękne, ładne, więc zaoszczędzić sobie tauzena, no bo to jest 350 chyba złotych. Tu w środku to kosztowało 350 zł, a nowa 1300 chyba 10. No to jest parę groszy do zaoszczędzenia, nie ma co gadać. I jeżeli chodzi o numer, to gdzie ten numer jest tutaj? Ten mamy tu Valeo, ale tu mają być literki się kończyć. Jest tutaj 04S 133 062T. A tutaj w tym aucie jest Q. Dobra, to teraz tak, to weźmy sobie na razie stąd wyrzucili. Przepustnicę sobie założymy do pudełka. I teraz tak, jeżeli chodzi o początek, co ja tu robię, już zacząłem lekko, to tutaj jest przewód od odmy, wtyczka od zaworu par paliwa. Tutaj muszę sobie rozpiąć jeden przewód od cieczy. Ten tutaj musimy chyba użyć śrubokręta. Powiem szczerze, że pierwszy raz w 1.5 TSI się zabieram za coś takiego, bo jeszcze jakoś nie trafiliśmy tych silników z uszkodzoną przepustnicą, ale no zawsze musi być ten pierwszy raz. Dobra, to byśmy mogli się sobie chociaż częściowo tutaj gdzieś odciągnąć. O, coś takiego, chociaż chyba będę musiał pójść. O nie, fajnie się tutaj trzyma, dobra. I tu jeszcze ten przewód bym chciał sobie wyciągnąć. Tu jest Torx 30. Tak to wygląda, o. Dobra. Torxik 30, lecimy. Dobra, śrubkę damy do kartonika, żeby nam się tu nigdzie nie wysypała. Tutaj jeszcze mam jakieś dwa połączenia. Jeżeli chodzi o plastiki. Jeden, drugi i tutaj mam trzeci. O. No i wszystko w miarę zrobiło się tutaj ruchome. Teraz wezmę się za tutaj pierwszy czujnik, który wyciągnę. Tutaj czujnik ciśnienia do ładowania będzie chyba ile? Trzypinowy. To może być czujnik ciśnienia do ładowania lub czujnik jakości i temperatury powietrza. No tego nie wiem, byśmy mogli później sprawdzić, ale to w sumie nie jest takie ważne. Jeżeli chodzi o kwestię demontażu tej przepustnicy, tutaj widzę, że jest standardowo na tą klamrę taką plastikową z tej strony. Także też przydałby się jakiś śrubokręt mniejszy. Spróbujemy to ciachnąć. Tak, może to pójdzie. Czy nie pójdzie? Delikatnie. Albo paluchem może? O, chyba palcem lepiej to zrobić. O, o, o. Prawie mam. Z jednej strony.
Dobra. Chyba się powiodło. O, no i jest. Takie coś. Teraz słuchajcie, nowego typu połączenia. Kiedyś były metalowe opaski, takie, które się zapinały. Teraz już nie ma metalowych opasek, są plastikowe opaski. Wszystko robimy lekkie, fajne i które ma się zepsuć. Tutaj, aha, jeszcze tutaj sobie od tego separatora też odłączyłem. Tutaj też kolejna taka ciekawa wtyczka, nowa, jeżeli chodzi o specyfikę. Ze względu na to tu paznokciem odciągamy, no i wychodzi nam ten przewód. Teraz się pomocuję tutaj chwilę z tym całym kolankiem, które jest tutaj, ale to zapauzuję, nie będę tego pokazywał Wam. Wezmę tutaj sobie tylko te przewody odciągam, żeby nic mi tutaj nie pękło przez przypadek. Teraz tak, nic nie ciągniemy na siłę, bo jak się okazuje, to zobaczcie, tutaj mamy takie dwa dosyć długie śrubki, dwie długie śrubki na Torx T30, T30. No i tu musimy pod przepustnicą tak naprawdę to wszystko odkręcać, bo przepustnica znajduje się w takim położeniu, jak tutaj teraz zasymuluję to. Te śrubki przechodzą przez to, to wchodzi jedno w drugie i to jest mniej więcej tak poskładane. Więc musicie się dostać od tej strony, o tak o, tu od tej strony, tu nic oczywiście nie widać i tu musimy sobie, tu trzeba sobie kręcić jakimś kluczem, żeby coś Wam się udało zrobić. Także no kolejny, uważam, ciekawy pomysł. Kiedyś można było normalnie na śrubki poprzykręcać wszystko, teraz też jest na śrubki, tylko że jeszcze jest śrubka w śrubkę, do śrubki obok śrubki, także no jest to ciekawe. Dobra, teraz wezmę sobie pozostałe te dwie śruby, odkręcę, które trzymają nam przepustnicę od dołu, wypnę wtyczkę, no i zobaczymy, czym one się różnią, czy tylko numerem i będziemy zaraz zakładać i adaptować ją. Ok, przepustnicę udało mi się już praktycznie zdemontować. Jest to takie trochę mało tutaj komfortowe, ze względu na to, że ją musimy wyciągnąć po pierwsze tutaj z tej dziupli, a druga sprawa jest taka, że jedna ze śrubek, tych, o których Wam wspomniałem, musicie przełożyć się na taki klucz okrągły, bo zwykła nasadka, taki, przepraszam, 30, bo zwykły bicik 30 nie wchodzi, bo jest za gruby, bo ścianka przepustnicy jest mniejsza od tego, na czym możemy sobie kręcić. Także teraz wypnę sobie tutaj tą przepustnicę. O, wybinamy taką czerwoną tylko wtyczkę, tutaj tak naprawdę żadna filozofia. No i dobra, jeżeli chodzi, porównując numery, to tak jak pokazywałem Wam na początku, zobaczcie, na tej przepustnicy mamy tutaj 04S 133 062 i tu jest Q, a na tej nowej, znaczy nowej używanej, nowej, która ma niby 3000 przebiegu, mamy zamiast Q, wygląda wszystko tak samo, mamy oznaczenie T, czyli to niby jest poprzez zamieniona ta na tą. Generalnie czym się to różni? Biorąc tak pod uwagę szybciutko, no wygląda praktycznie kropka w kropkę tak samo. Tutaj jest ten otwór, o którym mówiłem, że jest ciasno przejść normalnym kluczem.
Od tej strony właściwie kropka w kropkę to samo bym powiedział. No ale nic, weźmiemy sobie teraz to na stół. Znaczy tą starą przepustnicę wyłożymy na stół. Najpierw tą bym założył, poskładałbym auto, żeby było wszystko ok. Idę po uszczelkę pod przepustnicę tam, która tutaj idzie. Te uszczelki też mam jedną nową. Jednej nie udało mi się zdobyć, ale słuchajcie, no wydaje mi się, że tą tutaj zieloną, którą mamy od góry, to myślę, że nic jej nie będzie, bo jest naprawdę bardzo miękka. Akurat nie mam jej na szybko, na już. Mógłbym mieć ją za 3 dni dopiero tą uszczelkę niestety, ale wydaje mi się, że jak poskładam, nie lewego powietrza nie będzie. Dobra, to co? Ja idę, poskładam tą przepustnicę w odwrotnej kolejności. Zobaczymy, jak to przejdzie adaptację, no i później sobie rozbierzemy ten silniczek, tutaj te metalowe elementy. Wydaje mi się, że uda się to wszystko porozkładać. Jak widzicie, się to odpina, więc będzie, myślę, ciekawa rzecz zobaczyć, co tam nasi producenci zostawili nam w środku za niespodziankę. I teraz przy okazji, korzystając z chwili, że mam fajne dojście tutaj do dolotu, włożyłem sobie endoskop, no i zobaczcie, 111 tysięcy przebiegu, tak wygląda dolot w 1.5 TSI. Uważam, że wynik, spodziewałem się gorszego wyniku, może tak powiem, także nie jest to taki dramat. Postaram się to trochę poruszać. O, teraz chyba fajnie widać. Nie ma takiego koszmaru, no ale żeby było dobrze, no to też bym nie powiedział. Spójrzcie, 111 tysięcy przebiegu, Skoda Kodiaq 1.5 TSI i rok produkcji 2019 tego samochodu. Tutaj co ciekawe, ostatnio też z jednym z kolegów dyskutowałem odnośnie chyba czujników czy czegoś, że miał w 21 roku z kolei czujniki położenia wałka miał porobione, że już nie mógł sobie nich w ogóle odkręcić, bo były zabezpieczone śruby, ale tutaj widzę, że jest jeszcze jakoś tak po ludzku, że da się to poodkręcać wszystko i czujnik położenia tutaj jest normalny. Także no tutaj jest, powiedzmy, że jeszcze lepiej. Dobra, przepustnicę udało mi się spiąć. Moja taka mała dygresja, opinia na temat tych samochodów. Powiem wam tak, póki co, póki to jest w miarę świeże, no to jeszcze jest ok. Powiem uczciwie, nie ma problemu, jakoś to idzie. Chociaż zaczynam się zastanawiać, jak to będzie za jakieś 10 lat, jak ten samochód będzie miał 15-20 lat. No chyba że 20 lat to w sumie on nie wiadomo, czy on przejeździ, to jest druga sprawa. Trzeba by się tutaj nad tym mocno zastanowić, czy to w ogóle będzie miało szansę dotrwać do takiego przebiegu, no ale gdyby dotrwało, no to te wszystkie plastiki, które tutaj są i które trzeba powypinać i powkładać, to powiem wam szczerze, że życzę powodzenia, bo to na ten moment tutaj te kolanka w te uszczelki nawet posmarować delikatnie i to wkładać, to już jest, uważam, problematyczne, a za ileś tam lat to uważam, że będzie problematyczne do kwadratu, no ale Miejmy nadzieję, że się o tym nie przekonamy. Nie życzę tutaj oczywiście jakiegoś rychłego zakończenia tych silników, no ale przypuszczam, że one jeszcze długo będą w produkcji. No ale tak widocznie ma być. Wiadomo, plastik jest, jakby nie patrzeć, jest lżejszy niż stal, czy aluminium, czy inne elementy, więc przypuszczam, że też o to trochę tutaj chodzi w tym wszystkim. Dobra, teraz tak, tu mam wszystko porobione, tutaj sobie ostatnią wtykę zapinam. Cyk, zaklikało się, tutaj wszystkie te miejsca połączeniowe, tu i tu. No i praktycznie nasza Skoda prawie że jest poskładana. Zaraz podejdziemy sobie do VCDS-a, sprawdzę tylko, czy tu wszystko ładnie zaklipałem. Wtyczki te dwie tutaj są wpięte. Dolot widzieliśmy. Mogę pozbierać manele. Magnes, niesamowite narzędzie, jeżeli chodzi o warsztat. I teraz tak, składam jeszcze osłonę górną tutaj tego wszystkiego. Później sobie zobaczymy na sam koniec materiału, co tam w tej przepustnicy mogło się wydarzyć, że ona się zepsuła. Karton tutaj jest klienta, ten co przyszła nasza przepustnica. Ok, dobra, to teraz idziemy do VCDS-a, zrobimy sobie nastawy podstawowe tej przepustnicy. Albo nie, inaczej, przepustnicy. Przepustnicy. Dobra, wartość wymagana, adaptacja przepustnicy, tu będą wyniki chyba, tak? Jak dobrze mi się kojarzy, adaptacja jest już przeprowadzona, ok. Dobra, to nas interesuje, ale zróbmy to jeszcze raz. Dajmy sobie idź. Uruchomione, procedura zakończona, procedura prawidłowa, adaptacja jest ok. Więc jak widzicie, śmiało możemy zastąpić to tym nowym numerem. Teraz zrobię sobie jazdę próbną tym samochodem, a później zobaczymy, co się będzie działo z tą przepustnicą, co się tam wydarzyło, czy coś w ogóle negatywnego znajdziemy pod pokrywą tego silniczka. Uczciwie mówiąc, trochę już ciemno, no ale jak zwykle staram się dopiąć pewne tematy przed weekendem. Dzisiaj mamy piątek, godzina 18:30. No i tak jadę tym Kodiakiem już na próbę, ale nie jestem jeszcze taki przekonany ku temu, żeby wszystko było na 100% dobrze, chociaż sprawdziłem sobie w VCDS-ie, jak tutaj wygląda to położenie przepustnicy, położenie pedału gazu, jak to wszystko zaczyna działać. No wszystko generalnie niby jest w porządku, ale powiem Wam szczerze, że na tamtej starej przepustnicy, jak zrobiłem sobie tą adaptację i to mi przeszło za którymś razem, no niby też było w porządku. Więc jeszcze jakiś taki nie jestem do końca przekonany, że na 100% temat jest rozwiązany, aczkolwiek mam nadzieję, że to było to i ta przepustnica faktycznie się wysypała. No generalnie wiecie, że przy tych autach, nazwijmy sobie to świeżych, dobrze to tak nazwałem, no świeżych, no 19 rok, no nazwijmy sobie, że to już nie jest jeszcze stare auto, tak? To no różne rzeczy się dzieją, kurka wodna, no niestety, no niby każdy myśli, że w tym aucie nic nie będę robił, bo jest 100 tysięcy nalatana, a to takie trochę gówno prawda, bo czasami się robi więcej niż w takim, który jest, nie wiem, z 2001 roku, jeżeli jakiś Golfik, czwórka czy coś tego typu. Słuchajcie, wracam na warsztat, odstawię to auto, przy okazji sobie sprawdzimy cały ten tą przepustnicę, tamtą starą. Otworzymy sobie ją, zobaczymy, czy w tym silniczku już coś się tam wysypało, czy jeszcze nie, bo to mnie bardzo ciekawi. Także wracam na warsztat, a potem jeszcze zrobimy sobie jeszcze jeden taki teścik, bo wtedy jak zostawiłem to auto na te 20 minut, 15, ono troszeczkę ostygło, to tylko podszedłem, zapaliłem i od razu znowu komunikaty, już były błędy przepustnicy. I teraz przyszła chwila na rozbiórkę naszej przepustnicy. Zobaczymy, co my tutaj w niej znajdziemy. Mam nadzieję, że coś ciekawego. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało po takim niedużym niby przebiegu. No ale jak wszyscy wiemy, tutaj przebieg to nie wszystko. Motory przy mniejszym przebiegu się zacierają i trzeba je wymieniać. Bywa to różnie, także tym się bym nie sugerował. Rozbierzemy sobie przepustnicę, zobaczymy, co oni tutaj w środku nam za ciekawostki pokazują. Dobra, blaszki wszystkie poleciały i teraz komisyjnie trzeba tutaj wziąć się za to. Nie jest to jeszcze przy czymś tu przytwierdzone. Tu jest jeszcze jakiś kołek. Nie wiem, czy to jest jakoś tu plombowane, ściągane. Nie wiem, co tu jest do zrobienia. No ale spróbujmy to w jakiś sposób ruszyć. Tu już coś widzę, no ale to mi to cholera trzyma. Tutaj chyba jest jakiś taki kołek do zerwania, także ja chyba go, słuchajcie, zetnę najpierw. Tutaj tak, kołek jest taki zrywalny, to jakaś forma taka chyba zabezpieczenia, żeby nikt tego nie otwierał. Tak mi się wydaje. Tu jakaś kropka, a tu jakiś kołeczek taki. Dobra, spróbujmy to sobie jakoś odciąć, żeby to nie przeszkadzało. Nie wiem, czy to w ten sposób pójdzie tak łatwo. Coś poszło. Dobra. O, idzie. No dobra. Co nas tu mogłoby zaskoczyć? Tak naprawdę tu mamy płytkę. Ale płytka wygląda na to, że jest cała. Nie ma tu ani żadnej śniedzi, ani niczego takiego, co by można było się czepić. Ładnie tu jest pozalewana. Nic nie ma brudnego. No okej, dobra, patrzmy dalej, co tutaj mamy. Przekładnię zębatą. Ale coś mi tutaj idzie dziwnie to. To też niby jest w porządku. Tu idzie, idzie, idzie. Sprężyna jest naciągnięta. No to na to wychodzi, że co? Koło zębate byśmy ściągnęli. Jedno mamy z głowy, no to tylko wychodziłoby, że ewentualnie samo w sobie tutaj to ustrojstwo się wysypało. Zobaczmy, bo skoro na tamtej działa. O, udało się nawet to odkręcić pierwsze.
Ciekawy jestem, co tutaj, słuchajcie, mogło się wysypać, no bo w sumie, kurde, powinno to chodzić jeszcze teoretycznie, nie? Czasami jest auto, które ma 20 lat i dalej jest oryginalna przepustnica i ona reaguje prawidłowo, a tutaj, jak widać, już niekoniecznie. No ale zobaczymy. Może coś znajdziemy, bo myślałem, że może któreś koło zębate, a może tu jeszcze. No ale nie, tu też jest na samej tutaj klapie jest wszystko jak gdyby w porządku. Natomiast co tu by znajdziemy? Dobra. I teraz wyciągniemy sobie silniczek. Tak jest. Tu mamy silniczek cały. No i jedyna rzecz, która tu mogłaby nas zaniepokoić, no to któryś z tych oporników. Tu mamy chyba dwa rezystory, a to nawet ciężko mi nazwać, co to może być. Któryś z tych, chyba że sam sobie silniczek sobie się uszkodził, nie wiem, szczotek powiedzmy w środku już nie ma i raz łapie, raz nie łapie. Dlatego to już ciężko wywróżyć, ale tak szczerze mówiąc, na pierwszy rzut oka, no to nie ma się czego czepić. Tutaj zobaczcie, jakie połączenia są, nie wiem, czy to dobrze widać. Takie włoski. O, tutaj takie włoski minimalne. No słuchajcie, w przepustnicy na moje oko nie jestem takim elektronikiem zaawansowanym pod kątem tutaj sprawdzania takiej zaawansowanej elektroniki, ale no ja tutaj nic takiego, czego się spodziewałem, nie widzę. Natomiast te tutaj włoski, które widzicie, no to one są faktycznie w takim stanie, że może one, to może ich wina. Mówiąc uczciwie, bo to się tak trzyma na słowo honoru. Ale może tak ma być. Także słuchajcie, na ten moment ja bym się niczego nie czepiał, po prostu chyba sam element elektroniczny tutaj w środku zgłupiał, no bo silniczek wydaje się być w porządku. Tu przypuszczam jest tylko plus minus na tych dwóch pinach, no bo tak to przypuszczam, że działa, plus minus, no i pozostałe to już jest sterowanie poprzez płytkę tutaj w środku, a plus minus jest tu. No i to wszystko. Słuchajcie, no nie ma co tutaj dalej przeciągać tematu. Zaraz poczekam jeszcze kilka minut, to sobie włożę tutaj z powrotem. W ten sposób to było. Poskładam sobie ją z powrotem ewentualnie. No i tyle. Nic, no po prostu chyba umarła śmiercią naturalną. Oczywiście sprawdzimy sobie zaraz w aucie tamtym na dworze, czy po 20 minutach ona znowu nie ogłupieje, no ale jak nie ogłupieje, no to znaczy, że jest wszystko w porządku i po prostu jest elektronika wysiadła. A elektronika w całym tym to jest tylko to. Tutaj ta płytka, którą wam pokazywałem, to cała elektronika tej przepustnicy, więc tutaj wiele nie ma. Producent Valeo. No i jakiś mikrokontrolerek tutaj w środku jest. Dobra, czekamy 20 minut i zobaczymy, co będzie w naszym Kodiaku. Dobra, idę do Kodiaka naszego, żeby nie było po jakimś tam czasie. Zobaczymy, co to z tego wyjdzie. O, aż zaczął parować biedny już. Zimno na dworze się robi, kurde, miała być już wiosna, a wiosny nie ma. No dobra. Odpalił i co?
Wtedy od razu błędami rzucało. No weź się, zamknij pod kątem oczywiście auta mówię. No co, chyba git. Wrócimy jeszcze przez biegi, przerzucimy, bo czasami przy obciążeniu jakieś głupoty potrafi pokazać. No, kamera nawet jeszcze nie zamarzła. Dobra. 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 Niby w porządku. No nic, no cóż. Wydaje mi się, że temat chyba załatwiony. Także jakby nie było, przepustnica zdechła. Słuchajcie, na tym pięknym akcencie bym raczej kończył ten materiał, no bo co mam tu wam więcej pokazywać? Nie kopałem tutaj wiązki żadnej, tylko patrzyłem sobie wszystko w OCDS-ie w parametrach. Nie było według mnie sensu, żeby głębiej kopać, no bo do czego? Natomiast tutaj wezmę sobie jeszcze, poczekam z tym tematem do poniedziałku. Gdyby faktycznie coś się okazało, że dalej temat będzie aktualny, no to oczywiście dalsza część tego materiału powstanie. Natomiast jeżeli wszystko będzie w porządku, no to wydaje mi się, że temat zamknięty i macie taką wskazówkę na przyszłość, że jednak te samochody się potrafią wysypać przy takim małym przebiegu, a właściwie nie tyle co samochody, co przepustnice. A ze względu na to, że na samym początku Wam mówiłem, że jednak w 2020 roku zastosowali tą przepustnicę z tym nowym kodem i jest po prostu, one pasują, jak widzicie, plug and play do tego samochodu. No więc jakaś przyczyna tego wszystkiego musiała być. Jaka? Nie wiem, nie chcę się wypowiadać i też nie chcę wyrażać opinii dlaczego. No i dlaczego takie akcji serwisowe nie były przeprowadzone, bo nie wiem tego, tak? Więc słuchajcie, dzięki Wam za oglądanie. Fajny materiał powstał, bo dotyczy to wielu użytkowników 1.5 TSI. A że tych samochodów jest teraz, byśmy powiedzieli, no już chyba w setkach. Na naszych ulicach jest to bardzo popularny silnik, więc temat będzie teraz jak najbardziej na topie. Także trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie, dzięki za oglądanie, zostawcie po sobie łapkę w górę i jakiegoś tam ewentualnie suba i komentarz. Dzięki, pozdrawiam Was, cześć!